Cześć, to ja, Luki446 i pokażę Wam dzisiaj podstawę programowania w PHP. A więc zaczynamy. Skrypty PHP są zapisywane z rozszerzeniem .php, a początek skryptu musi zawsze tak wyglądać, albo tak, a koniec musi wyglądać tak. Dobrze. Pierwsza podstawowa komenda, która jest używana w prawie każdym skrypcie PHP, prawie, to jest funkcja wyświetlająca tekst, a dokładnie echo. Echo, tak to musi wyglądać. Echo, jeden nawias, cudzysłów, cudzysłów, drugi nawias i to. Między cudzysłowami trzeba zamieścić to, co ma zostać wyświetlone. Na przykład tekst. Zapisujemy i się wyświetlił tekst. Dobrze. Jeśli chodzi o HTML, to znaczniki też można zamieszczać. Znowu zapisujemy, odświeżamy i jest. No właśnie, tutaj localhost to jest to, że mam na swoim komputerze serwera Apache, na który obsługuję PHP. No ale o Apache teraz nie będę mówił. Jeśli ktoś nie ma i nie wie, jak to zrobić, nie miał jak obsługiwać serwera Apache, to radzę wysłać na jakiś serwer FTP obsługującego PHP. Dobrze. A więc jeszcze jedno. Mówiłem chyba jakiś przed chwilą, że z pewnymi wyjątkami można tutaj wszystko wpisać. Z pewnymi wyjątkami. A dokładniej cudzysłowia. Koniec i początek tekstu oznaczają cudzysłowia. No i co? No więc jeśli zrobię następne cudzysłowia, to już to będzie wyglądało trochę inaczej. Dobra, wpiszę jakiś adres. To jest strona, którą wam bardzo polecam. I ogólnie pozdrowienia dla wszystkich użytkowników tej strony. programowanie24.com.pl. Dobrze, i to ma być teraz linkiem. Zapisujemy i to już trochę inaczej wygląda, a dokładnie błąd. Dlaczego? Nie wiem, kto to zauważył. Jak tutaj widać, że w linii drugiej. No to patrzymy linia druga. I powiedzcie mi, po co tutaj są te dwa cudzysłowia? Przecież one tylko psują skrypty. No to robimy takie coś. To jest coś, co ja nazywam krzywą kreską.
Oby nikt znający się na polonistyce mi nie zaczął w komentarzach pisać jakichś różnych rzeczy. Dobrze. Odśwież. Nie znajdzie obiektu. Ale u was znajdzie z tego powodu, że ja coś chyba z linkiem popsułem. Ale działa. Link działa, strona działa. Dobrze. A więc jeszcze jedno. Czyli coś, co dzięki czemu możemy pisać w skrypcie, co nam się podoba, a użytkownik tego nie zobaczy. A dokładnie komentarze. Zapisujemy, odświeżamy, nic się nie zmieniło. A komentarze nadal tutaj są. Dobrze. A więc to jest to, czego użytkownik nie zobaczy. To jest używane bardzo często do takich czegoś na przykład. Dobrze. Jeszcze jedna podstawa, a dokładnie zmienne. Zmienna. A właśnie, aby ktoś się pytał, ten znak dolara to ja sobie nie robię z nudów, tylko on tutaj musi być. Bo inaczej to nie będzie zmienna. Dobrze, teraz robimy to, co ma być. Zmienna. I dobra, co ma być? Test. To jest zmienna z tekstem. O nazwie test. Trochę dziwne, ale dobra. Zmienna liczbowa równa się na przykład 23. Dobrze. I to jest zmienne, można używać w różny sposób. Na przykład, a właśnie, jeszcze jeden sposób na komentarze, a dokładnie wieloliniowe, które po prostu działają w wielu liniach. Z tego powodu, że te po prostu działają do końca tej linii. Ten komentarz, przepraszam, pomyliłem się, wieloliniowy. I patrzcie. Dalszy ciąg. I teraz nadal tego nie będzie widać. Założymy się? No i co? No i czego? Tego nie widać. No dobra, to jest jednoliniowy, a to są wieloliniowe. Dobrze, i teraz co z tymi zmiennymi robić, żeby one, jak to tutaj widać, się nie wyświetlają.
No to można na przykład funkcją echo je wyświetlić. Jak? A dokładnie tak. Zobaczcie, że piszę bez cudzysłowia, więc to jest zmienna. Zapisz równa się i wyświetliło mi także tekst test. Tuż obok siebie, no to tak nieładnie wygląda, no to spacja. Dobrze, teraz już widać tekst, który wywołaliśmy w echo i tekst, który wywołaliśmy jako zmienna. Tak samo jest ze zmienną. A właśnie, jeszcze tak powtórka z HTML-a. Jak przejść do następnej linii. Proszę. Tak. Echo dolar jedna liczbowa. Dobrze napisałem? Chyba tak. Zapisz. No i znowu wyświetliło 23. No i wszystko jest dobrze. Jeszcze jedna rzecz, całkiem znowu podstawowa, a dokładnie tablice. Małpa, a nie małpa, dolar, tablica równa się array. Ja tak robię, żeby ładniej wyglądało i żeby było łatwiej zrozumieć. Z powodu, że można to w jednej linii zrobić, ale dobra. Robimy na przykład nazwę pola tablicy, tablica. Człowiek. I to wtedy jest człowiek. Co to napisać? Ssak. To jest przykład oczywiście. Gołąb równa się, nie równa się, tylko jest równe. Och, co ja robię? Właśnie taka jedna uwaga, co ja zrobiłem, że nie używacie polskich liter. Dobra. Ptak. I tutaj są przecinki na końcu. W ostatnim nie ma. Od razu mówię. No tak, w ostatnim nie ma. To będzie ostatni, tutaj nie ma przecinka, a tutaj jest. Dobrze. Po co? Skróty klawiaturowe istnieją. Dobra.
No i nic nie ma, a tablica jest. Dobrze, a teraz, żeby wam pokazać, że ta tablica na pewno istnieje, pokażę przy okazji, jak się wyświetla tablica. Dobra. Tworzymy następną tablicę. Jeszcze jest jeden sposób na robienie tablicy, a dokładnie tablica. I tutaj co ma być? Na przykład co tu robić? Nie wiem. Człowiek równa się ssak. Dobrze. A więc przechodzimy do wyświetlenia tablicy. Co ja robię? Tablica człowiek. I niech nam wyświetli. Ssak. Widzicie, wszystko działa tak, jak powinno być. Dobrze. No i co? To z podstaw tego pięknego języka PHP jest wszystko. Zapraszam na następne filmy, w których będę pokazywał następne funkcje. Nie wiem, odczytywanie z plików, zapisywanie do plików MySQL itp. Dobrze. Co więcej do mówienia. Do usłyszenia.